Moi drodzy, chciałbym dzisiaj powiedzieć kazanie na temat jednych z najbardziej ulubionych moich słów w Piśmie Świętym. To są słowa świętego Pawła z jego listu. Święty Paweł mówi: musimy pamiętać o słowach Jezusa, który powiedział, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Nie ma tych słów w Ewangelii, nie znajdziecie ich w Ewangelii. Tylko święty Paweł o tym wspomina, mówiąc, musimy pamiętać o słowach Jezusa, który powiedział, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Bardzo lubię te słowa, ponieważ w swoim życiu spotkałem wielu ludzi, którzy żyją tymi słowami. W swoim życiu spotkałem wielu ludzi, którzy mogliby się podpisać pod tymi słowami. To są ludzie, którzy się nie boją poświęcić dla innych. To są ludzie, którzy się nie boją jakiś wysiłek dla innych uczynić. To są ludzie, którzy się nie boją trochę czasu stracić dla innych. To są ludzie, którzy się nie boją podzielić się swoimi talentami z innymi. Wiecie, i to są ludzie bardzo szczęśliwi. To są ludzie wolni. To są ludzie radośni. Bo oni odkryli tą prawdę, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I ja zazdroszczę takim ludziom. Zazdroszczę takim ludziom, którzy się nie boją siebie stracić dla innych. Takimi ludźmi są też misjonarze. Dzisiaj jest niedziela misyjna. Zobaczcie, że są na świecie ludzie, którzy zostawiają wszystko. Całe swoje życie poświęcają Jezusowi. Zostawiają swoją ojczyznę, poświęcają swoje życie i jadą gdzieś tam w obcy kraj, dziki często. Całe życie swoje poświęcając Bogu. Jak bardzo ci ludzie muszą być wolni od lęku, od obawy. Jak bardzo ci ludzie właśnie są radośni. I z tym entuzjazmem żyją tymi słowami, że więcej jest radości w dawaniu, aniżeli w braniu. Oczywiście są też inni ludzie. Ludzie, którzy nie żyją tymi słowami. Ludzie, którzy nie potrafią się poświęcić dla innych. Ludzie, którzy się boją stracić swój czas dla drugiego człowieka. Ludzie, którzy zazdrośnie bronią właśnie siebie i swoich talentów, nieraz swojego majątku też, nieraz czego innego. I to są ludzie nieszczęśliwi. To są ludzie, którzy są związani tym lękiem. To są ludzie, którzy nie odkryli tych słów, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. W naszej parafii też jest wielu ludzi, którzy naprawdę bardzo się poświęcają dla innych. To są ludzie na przykład z rady parafialnej, którzy tracą swój czas po to, żeby pomóc parafii, żeby coś zorganizować, żeby coś przygotować. To są wolontariusze, którzy pomagają zorganizować różne imprezy, chociażby dzisiejszy obiad, dziękczynienia. No, ktoś to musi przygotować, ktoś to musi posprzątać, ktoś to musi poustawiać. Wielu ludzi, wielu naszych parafian potrafi właśnie poświęcić sporo czasu na to, żeby innym było dobrze. Takimi ludźmi w naszej parafii są też ci, którzy pieką ciasto do kawiarenki. Wielu ludzi zwyczajnie samych z siebie, bez zapłaty, bez jakiegoś proszenia, pieką ciasto na to, żeby ta kawiarenka, ta kawa w naszej parafii była. Takimi ludźmi są katecheci też, którzy za darmo poświęcają swój czas, ucząc dzieci katechezy. Takimi ludźmi są ministranci, którzy służą przy ołtarzu, lektorzy, którzy czytają Słowo Boże, chór parafialny. Takimi ludźmi są też na przykład róże różańcowe, które bezinteresownie się za nas modlą. I chcę tym ludziom dzisiaj podziękować. Chcę im podziękować za to, że żyją tą prawdą, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I przy tej okazji też Ciebie chcę zapytać i poprosić, czy byś czasem nie chciał się przekonać o prawdziwości tych słów. Czy czasem byś nie chciał się przekonać, że naprawdę więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I może coś dla innych zrobił w parafii. Może się do rady parafialnej zapiszesz, albo się zgłosisz na przykład na lektora, żeby czytać Pismo Święte. Zawsze, zawsze jest problem, żeby znaleźć kogoś, kto by ci Pismo Święte w kościele przeczytał. A może dwa razy do roku ciasto upieczysz do kawiarenki. Może do rycerzy Kolumba się zapiszesz. Oni też bardzo, bardzo w parafii pomagają. No a może zwyczajnie, tak jak róże różańcowe, pomodlisz się dziesiątką różańca za parafię, czy w jakiejś konkretnej intencji. Bo więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu.